Z wielu niesamowitych miejsc w naszym kraju tym razem wybrałam rejon Olkusza. Wyobraźcie sobie, że na przestrzeni wieków działało tam kilkaset kopalni. Niesamowita historia górnicza i wiele miejsc, które są jej świadectwem. Czego chcieć więcej? Na podstawie książek, artykułów, map i skanów z lidaru wytypowałam sobie kilkanaście lokalizacji, a teraz pozostało mi tylko odszukać je w terenie. Zaczynam od miejscowości Klucze. Tam najpewniej już w drugiej połowie XIV wieku działała kopalnia. Nie mam jednak złudzeń, dobrze wiem, że niestety po niej nie zachowały się żadne ślady. Natomiast po powstałej wiele wieków później kopalni odkrywkowej, w której wydobywano limonit i piryt, czyli rudy żelaza, wręcz przeciwnie. By odnaleźć kopalnię, wystarczy zlokalizować dwa stawy, zielony i czerwony. Oba swą nazwę zawdzięczają oczywiście zabarwieniu wody, ale najciekawsza jest ich geneza, dlatego że oba te stawy to tak naprawdę dawne wyrobiska kopalni, która powstała tutaj w drugiej połowie XIX wieku. Okej, a teraz chodźmy przyjrzeć się tej kopalni nieco bliżej. Górnictwo w rejonie Olkusza i w samym Olkuszu zwykle skupiało się głównie na rudach cynkowo-ołowiowych, a rudy żelaza wydobywano na o wiele mniejszą skalę, jednak w kilku miejscach, m.in. właśnie w Kluczach, było inaczej. Kopalnia naprawdę nieźle funkcjonowała. W miejscowości znajdowały się też fryszerki, najpierw w postaci samych pieców do wytopu żelaza, a później przekształcono je w całe zakłady hutnicze. W 1880 roku w kopalni miał miejsce nagły wypływ wody. Woda wypełniła całą odkrywkę i pomimo usilnych starań, aby się jej pozbyć, nigdy się to do końca nie udało. Wkrótce zaprzestano w tym miejscu wydobycia rud żelaza. Najciekawsze jest to, że oprócz tej części zalanej kopalnia posiada jeszcze dwa obiekty, które, mam nadzieję, nie są jeszcze całkowicie zniszczone. No i myślę, że to chyba najwyższy czas, żeby je wreszcie odnaleźć. Kilkaset metrów dalej, na terenie dosłownie usianym licznymi hałdami, znalazłam wejście do sztolni. Zobaczcie, prześwit jest naprawdę wąski, ale teraz robi się już coraz szerzej. Przed sobą widzę długi korytarz z niestety ze sporą ilością zawałów, ale zaraz przyjrzę się temu bliżej i zobaczę, czy jest tutaj na tyle bezpiecznie, żeby wejść do środka. No to zaczynamy.
Zobaczcie jeszcze oryginalne stemple górnicze. Chociaż nie ma się co oszukiwać, stoją tutaj tyle lat, że na 100% nie spełniają swojej roli, dlatego trzeba być bardzo ostrożnym. W sztolni mnóstwo jest mniejszych bądź większych zawałów, takich jak na przykład ten. To chyba największy zawał. A nie, kawałek dalej widzę jeszcze większy. I chyba jakąś odnogę boczną. Idziemy teraz korytarzem bocznym. Chyba jedynym, ale po kilkunastu, no maksymalnie 20 metrach kończy się przodkiem. Sztolnia na szczęście jest sucha, także pod tym względem jest całkiem okej. Sztolnia nie jest bardzo rozległa, ma około 100 metrów długości, także szybko dotarłam do końca i postanowiłam wracać, zwłaszcza że pozostał mi jeszcze jeden obiekt do odszukania. W pobliżu sztolni znajduje się naturalna jaskinia, w której w okresie eksploatacji rud żelaza podjęto próby rozpoczęcia zakrojonych na niewielką skalę prac. Wówczas obiekt nieco powiększono. Pomimo tego jaskinia jest niewielka, ma niespełna 30 metrów długości. Postanowiłam jednak zbytnio się w nią nie zagłębiać. Strop jaskini jest w bardzo złym stanie, grozi zawaleniem dosłownie w każdej chwili. Czasami po prostu lepiej jest odpuścić. Kilka dni później wróciłam w rejon Olkusza, by sięgnąć do jego korzeni. Tym razem postanowiłam odnaleźć miejsce średniowiecznych prac górniczych na terenie Starego Olkusza. Najpierw odszukałam kamieniołom, w którym w latach 60. ubiegłego wieku prowadzono badania archeologiczne. Kiedy w kamieniołomie prowadzono prace przygotowawcze do wydobycia wapienia, odsłonięto przy okazji stare wyrobiska górnicze, których powstanie oszacowano na XIII i XIV wiek. Archeolodzy zainteresowali się wówczas również pobliskim terenem pełnym charakterystycznych wgłębień w ziemi. Działania górnicze na tym terenie rozpoczęto już przynajmniej w XIII wieku. Eksploatowano tu rudy cynkowo-ołowiowe, zwłaszcza galenę, czyli rudę ołowiu. Początkowo wybierano złoża najbogatsze, które znajdowały się płytko. Drążono kilkunastometrowe szyby z trzema, ewentualnie czterema bocznymi korytarzami. Takie kopalnie funkcjonowały krótko, najwyżej kilka lat, a później przenoszono się w inne miejsce. Pamiątką działalności górniczej tutaj są setki zapadlisk dawnych szybów, które mijam dosłownie na każdym kroku. Niektóre zapadliska są naprawdę głębokie, jak na przykład to, spokojnie może mieć nawet 4 metry, inne nieco płytsze, ale największe wrażenie robi to, jak blisko od siebie one są zlokalizowane. Po prostu cały ten teren usiany jest zapadliskami.
Przez cały XIV wiek i większość XV wieku górnictwo rozwijało się tutaj naprawdę intensywnie. Jednak pod koniec XV wieku coś poszło nie tak i ten rozwój uległ stopniowemu zahamowaniu. Co mogło pójść nie tak? No, przede wszystkim zaczęły się wyczerpywać łatwo dostępne złoża. Zaczęto więc korzystać ze złóż głębiej położonych, jednak wówczas pojawił się problem z odwadnianiem wyrobisk. Początkowo wody pozbywano się przy pomocy wiader, specjalnych czerpadeł, pomp poruszanych końskim kieratem, jednak na dłuższą metę nie zdawało to egzaminu. Było to po prostu bardzo pracochłonne, co oczywiście jeszcze można byłoby przeboleć, gdyby przynosiło wymierne korzyści, ale to po prostu się nie opłacało. Dlatego w drugiej połowie XVI wieku z inicjatywy króla Zygmunta Augusta rozpoczęto budowę sztolni odwadniających. Początkowo były to tak zwane roznosy, czyli takie otwarte kanały, a dopiero później zaczęto drążyć również chodniki podziemne. Na terenie Olkusza i pobliskiego Bolesławia wybudowano aż 5 takich sztolni. Łączna ich długość przekraczała 30 km. 30 km, wyobrażacie to sobie? Tak się idealnie złożyło, że pozostałości jednej z tych sztolni znajdują się nie więcej niż kilometr stąd. Pomyślałam, że nie mogę odpuścić takiej okazji i postanowiłam odszukać to miejsce. Jestem na terenie roznosu sztolni ponikowskiej, a mniej więcej za mną znajdowało się niegdyś wejście do części podziemnej. Dziś już niestety niedostępnej, jest po prostu zasypane. Wiecie, co działo się po wybudowaniu sztolni odwadniających? Górnictwo w rejonie Olkusza weszło w fazę największego w dziejach rozkwitu. Otworzyły się możliwości eksploatacji głębszych, wcześniej niedostępnych złóż. Produkowano tyle ołowiu, że spokojnie starczało na zaspokojenie potrzeb całego kraju, a nawet eksportowano go na zachód. Za to dzięki produkcji srebra w Olkuszu uruchomiono mennicę królewską. Zima to idealna pora roku na to, żeby zobaczyć ogrom tej sztolni, dlatego że na drzewach nie ma liści, nie ma bujnej roślinności. Idealny moment na obserwację. To nie będzie nic odkrywczego, jeśli powiem, że wszystko przemija. I lata świetności olkuskiego górnictwa również przeminęły. W drugiej połowie XVII wieku były już tylko wspomnieniem. Wcześniej tak intensywnie eksploatowane złoża galeny powoli zaczęły się wyczerpywać. Zostały tylko te, które były położone głęboko, poniżej poziomu sztolni odwadniających. Znowu więc pojawił się problem z odwadnianiem tych złóż, spadła opłacalność wydobycia. No i coraz mniej inwestowano w renowację sztolni odwadniających, przez co powoli zaczęły popadać w ruinę. Dopiero na początku XIX wieku nastąpiło pewne ożywienie w górnictwie olkuskim.
Dlatego, że poznano metodę wytopu cynku z galmanu, czyli z rudy, którą wcześniej praktycznie zupełnie ignorowano, uznając za bezużyteczną. No, może w kilku miejscach była wydobywana na naprawdę niewielką skalę. Zaczęto przekopywać więc stare hałdy i wyrobiska w poszukiwaniu pozostałego tam galmanu. Nawiasem mówiąc, wtedy zniszczono naprawdę sporo pozostałości po tym najdawniejszym górnictwie. Wówczas powstało również sporo kopalni, zarówno rządowych, jak i prywatnych. Przy okazji poszukiwania wiadomości na temat XIX-wiecznego górnictwa w tym rejonie, w jednej z publikacji trafiłam na informację, że w lesie pomiędzy wsią Żurada a nieistniejącą wsią Ćwięk znajduje się stara kopalnia galmanu. Najpierw postanowiłam znaleźć pozostałości wsi Ćwięk i stamtąd wyruszyć na poszukiwanie kopalni. Pozwiedzałam okolice dawnej wsi Ćwięk, a teraz ruszam na poszukiwanie sztolni i odkrywki. Robi się coraz ciemniej, na dodatek zaczął padać deszcz, a ja nie znalazłam jeszcze kopalni. Masakra. Niestety, odszukanie kopalni okazało się trudniejsze niż myślałam, zwłaszcza w ciemnościach. Uznałam, że lepiej będzie, jeśli spróbuję szczęścia następnego dnia. To była dobra decyzja, bo po kilkudziesięciu minutach poszukiwań stanęłam przed kopalnią. To bardzo ciekawe miejsce, dlatego że znajdziemy tutaj nie tylko odkrywkę, ale również kilka sztolni. Trudno powiedzieć, kiedy dokładnie funkcjonowała kopalnia. Sama odkrywka, w której wydobywano zarówno galman, jak i galenę oraz niewielkie ilości limonitu, czynna była na pewno jeszcze przed I wojną światową. Sztolnie natomiast mogą pochodzić nawet z XIX wieku. Dwie z nich są w bardzo złym stanie. Przy próbie wejścia do środka odłamki skał odpadały ze stropu, dlatego odpuściłam sobie ich eksplorację. Na szczęście okazało się, że najdłuższa ze sztolni zachowała się w całkiem niezłym stanie. Jestem już w środku i zaczynam eksplorację sztolni, w której wydobywano galman. Po kilkudziesięciu metrach dochodzimy do przodka. Widać tutaj jeszcze jakieś resztki belek, które kiedyś być może służyły do podtrzymywania stropu. Zobaczcie. Te rude wytrącenia to galman, który właśnie tutaj pozyskiwano. Cała ta sztolnia była drążona właśnie w tym celu, aby pozyskać galman.
Tutaj na wprost znowu przodek, ale jest jeszcze jeden korytarz. Zaraz zobaczymy, dokąd prowadzi. Powiem wam szczerze, że całkiem rozległa jest ta sztolnia. Spodziewałam się jakiejś małej, krótkiej sztolenki, a tutaj niezły labirynt. Idę dalej do małej, niepozornej salki, która zwana jest salką imprezową. Salka imprezowa kończy się przodkiem, więc w tym miejscu kończy się również eksploracja tej sztolni. Ale wcale nie kończy się moja przygoda z górnictwem w tych okolicach. Kilka dni później po raz kolejny postanowiłam wyruszyć na poszukiwania pamiątek dawnego górnictwa. Tyle tylko, że tym razem nie były to sztolnie czy zapadliska szybów, a wysiedlona wieś. Co wysiedlona wieś ma wspólnego z górnictwem? Okazuje się, że całkiem sporo. Ujków Stary, czyli wieś, której w zasadzie już nie ma. Zobaczcie na to. Trzeba naprawdę sporo fantazji, żeby wyobrazić sobie, że tutaj niegdyś tętniło życie. Do Ujkowa przyjechałam w bardzo mroźny i śnieżny dzień. Opuszczone i zrujnowane budynki robiły smutne wrażenie, ale jak łatwo można się domyślić, wieś nie zawsze wyglądała w ten sposób. Wszystko zaczęło się w XVI wieku, kiedy na pobliskich pagórkach rozpoczęto eksploatację galeny, a w pobliżu powstała osada górnicza. W tamtym czasie działało tutaj kilkadziesiąt kopalni. Osada się rozrastała, a prace górnicze w okolicy trwały nadal. W 1870 roku padła decyzja o wyburzeniu niektórych domów, ponieważ przeszkadzały w wydobyciu cennych złóż. Jednak nie to przypieczętowało ostateczny los Ujkowa. Wysiedlenia nasiliły się tutaj tak naprawdę dopiero po II wojnie światowej. Działania górnicze w tej okolicy doprowadziły do zniszczeń budynków i do degradacji gruntu. Zagrażało to bezpieczeństwu mieszkańców, dlatego musieli oni opuścić swoje domy. Na takie miejsca można czasami natknąć się zupełnie przypadkiem i nawet nie zdawać sobie sprawy z tego, że mają one cokolwiek wspólnego z górnictwem. Doskonałym przykładem może być kaplica w Bukownie, którą wybudowano w drugiej połowie XIX wieku dzięki staraniom górników z kopalni Ulisses. Kaplicę usytuowano obok nieistniejącego już szybu kopalni. Ale to nie wszystko. Na pewno słyszeliście o pustyni Błędowskiej. Czy wiedzieliście, że gdyby nie rozwój górnictwa w tym rejonie, ona być może nigdy by nie powstała? Od XIII wieku, czyli od momentu powstania nowych kopalni, wzrosło zapotrzebowanie na drewno. W końcu czymś trzeba było opalać te piece hutnicze i zabezpieczać szyby górnicze. W średniowieczu cały ten teren pokryty był lasem. Było więc to idealne miejsce do tego, aby czerpać z niego tak potrzebny wówczas surowiec, jakim było drewno. Wycinano spore połacie lasu, a zręby użytkowano często jako pastwiska. Spowodowało to zniszczenie szaty roślinnej, no i odsłoniło zalegające tutaj pokłady piasków, na które następnie zaczął działać wiatr.
Piasek zasypywał sąsiednie obszary rolnicze, a nawet docierał do samego Olkusza. No i pustynia gotowa. To oczywiście w dużym uproszczeniu, ale prawda jest taka, że to działalność górniczo-hutnicza w tym regionie przyczyniła się do rozwoju tej właśnie pustyni. Pustynia Błędowska miała być ostatnim miejscem, które odwiedziłam. Wtedy miałam już nagrane 6 albo nawet 7 godzin materiału i zastanawiałam się, jak ja to wszystko zmontuję. Ale z drugiej strony zostało mi jeszcze kilka miejsc do odwiedzenia. No i finalnie poświęciłam jeszcze 2 dni i jedną noc na poszukiwania. Pojechałam m.in. do Bydlina. Na razie udało mi się zlokalizować jedną pozostałość po dawnych kopalniach w Bydlinie. To właśnie to zapadlisko szybu. Do Podlesia, Niesułowic i wielu innych miejsc. W kilku miejscach nie trafiłam niestety na żadne ślady, które miałyby świadczyć o tym, że niegdyś odbywały się tam prace górnicze. Te ślady prawdopodobnie do naszych czasów się nie zachowały. W większości z tych miejsc zachowały się po prostu pojedyncze hałdy czy pojedyncze zapadliska i tak naprawdę gdyby ktoś nie wiedział, że niegdyś znajdowały się tam kopalnie, no to na podstawie tych śladów trudno byłoby się mu tego domyślić. Prawda jest jednak taka, że każde z tych miejsc jest świadectwem niesamowitej historii górniczej tego regionu i już zawsze będzie jego częścią, nawet jeśli ślady dawnego górnictwa z czasem znikną. A prawda jest taka, że niezabezpieczone prędzej czy później niestety znikną.